Witam serdecznie, z tej strony Basia Adamczyk. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamienić taki folder na taką ikonkę. Łatwiej po prostu jest odnaleźć swój folder, nie czytając, wystarczy po prostu popatrzeć na obrazek i już wiemy, w którym obrazku mamy nasz folder z zapisanymi różnymi wiadomościami, czy to będą filmy, czy to będą jakieś osobiste sprawy, czy tak dalej. Skąd pobieramy? Pobieramy taką ikonkę właśnie z takiej strony. Się nazywa Free Images, czyli darmowe obrazki. I możemy sobie tutaj właśnie pobrać takie obrazki. Tutaj mamy właśnie ikonki, powiedzmy e-mail. Możemy sobie pobrać, a może jeszcze co innego, zaraz tutaj miałam wcześniej. Tutaj właśnie mam takie wcześniej fajne, tutaj o to mi chodziło. I co się okazuje, że można go pobrać, więc sobie to pobiorę. Pobiorę sobie. No i już tutaj mam właśnie pobraną tą ikonkę. Sobie ją przedstawię z boku. Otwiera mi się ta ikonka i ją po prostu sobie zaznaczę, tak jakbym chciała ją wyciąć. Zaznaczamy to, wchodzimy na edycję, klikamy kopiuj, potem jeszcze raz, zaznacz wszystko. Wchodzimy na folder, klikamy informacje, zaznaczamy sobie ten folder, wchodzimy na edycję i wklejamy. Ikonka już jest, folder zamienił się na ikonkę kolorową. Można oczywiście, jak nam się znudzi, chcemy z powrotem mieć taki folder, jak myśmy mieli, więc można z powrotem wejść na informację, wchodzimy na edycję i cofamy zmiany. Tutaj możemy nawet kliknąć, żeby to było wiadomo, cofnij wklejanie i mamy z powrotem ikonkę. Można też obrazki wklejać. Można po prostu co chcemy. No, ja sobie to z powrotem wkleję tą ikonkę.
Muszę właśnie jeszcze raz otworzyć ją. Tu jeszcze raz zaznaczyć. Wchodzę na edycję. Kopiuj. Jeszcze raz edycja. Zaznacz wszystko. Wchodzę na ten mój folder. Edycja, wklej. No i mam z powrotem obrazek. Także prosto, łatwo można zamienić folder na obrazek. To wszystko. Życzę miłej zabawy i pomysłów na swój własny folder.